Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z World of Tanksa. Tym razem miało tego materiału nie być, aczkolwiek e, zacząłem się, chciałem nagrać odcinek z wota, więc zacząłem się zastanawiać, co mogłoby być tematem dzisiejszego materiału. I jako że w opisie macie do tego linki wszystkiego, miał, miałem jakiś czas temu odcinki narodowe. W sensie był odcinek z jednej konkretnej narodowości. I było kilka tych, tak jak wspomniałem, było kilka tych odcinków, ale tej narodowości, czyli czechosłowackiej, jeszcze nie było. Swoją drogą, jak można zauważyć na kamerce, mam inne krzesło za, na, pod sobą, za sobą chciałem powiedzieć. I chciałem też nagrać unboxing tego krzesła, ale stwierdziłem, że nie nagrało mi tego. To nie będę pokazywał, znaczy nagrało mi część, ale to już nie będę wrzucał i usunąłem e, ten materiał. Ostatnimi czasy w piątek miał się pojawić odcinek. W piątek miał się pojawić odcinek z Dead by Daylight w wersji mobilnej i się pojawił, przez chwilę był jako publiczny, ale jako że w niektórych momentach nie jest, jest niezacenzurowana, yy, niezacenzurowany czat, to stwierdziłem, że dam go jako niepubliczny, czyli generalnie na moim YouTubie jest, ale nie jest jako, jako publiczny. Swoją drogą mieliście linka do niego wcześniej w karcie, także nie czy będę miał przestrzał na tych tutaj. Swoją drogą ten, tamta strona, te akademiki, osiedle akademickie, zabrzmiało to trochę jak część mojego rejonu, no mniejsza z tym. W każdym razie e, na tamtych osiedlach, na tamtej części mapy był fragment z Best e, Live Clips, czy jakoś tak? Z tych klipów, z, naj, z najfajniejszych fragmentów z live'a. O! Surprise, mother buzzer! O, potrze- pożarek. Czy mi się wydaje, czy mi się tak tylko jakby przycinało? O shit, not good. Nieprzytomny jest zasażeń. Exactly. Bo on mi strzelił za więcej, chociaż teoretycznie ja mając magazynek mogę mu więcej obrażeń zadać niż on mi z jednego strzału. No ale wolę nie ryzykować samemu. Potrzebowałbym... I need cover! O, S P G tam jest. Oh shit. Serio dziewięćdziesiąt trzy mi polosowało. Low roll. Low rolla miałem. I wasn't expecting this. Not, not as according to plan, że się tak wyrażę.
Zastaw swój postup.
<laughs> Co? Zostaw swój postup? Ej, no tam jest ich trzech. Ja jestem na dobicie. To dlaczego, przepraszam bardzo, oni nie raszują mnie?
Exactly. O to mi chodziło. <laughs> Żeby zrobili, ale ile czasu musiało minąć, żeby mnie zraszowali. Kolejnym pojazdem jest to czechosłowacki czołg ciężki do odmiany. A swoją drogą miałem jeszcze jednego średniaka, czyli T V P, T V P T pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, czechosłowacka średni pre, z magazynkiem, premium chciałem powiedzieć. Niestety sprzedałem go, jak wszedł czarny rynek i do tej pory jeszcze nie mam hajsu, żeby go odkupić. Tylko też myślę, że odkupować A M X pięćdziesiąt B czy odkupić T V P T pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, gdzie na A M X pięćdziesiąt B grało mi się jednak mimo wszystko lepiej niż na, niż na Czechu. Oj, shit, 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 shit. No to jest according to plan, nie chciałem go tu wykrywać, bo gościu będzie chyba grał na wieży, o ile dobrze, dobrze widzę, dlatego ja na, wolę na H E K jednak zmienić. Yep, gościu gra na wieży. To poczuł bolet. Drugi strzał trafił w budynek, a nie w to, gdzie celowałem. Czy ten light jest na awku?
Dostali to.
Dostali to. Na co zasłużyli? Zasłużyli. No ej! Zabrali mi go. O, steady, steady. No, pokaż się tą suką. Tam coś było. Na minimapie widać, że tam coś stało. Nej, nej. O, dobrze. Dzięki Marcin, nie wiem gdzie ty byłeś, a tam jest. Dobra. Chrysler. Mamy Chryslera na dupie. Auć. Hehe. Już się nie widzimy. Czy mam te bicie na T P sześć jeden? Gdzieś ten minimalny piksel będzie mu wystawał, ale bardzo mało szansa, że jego trafię. M czterdzieści na dupie. Kurwa. I Chrysler. Holy shit. Holy shit. Holy shit. No to robiłem z trójką, what the fuck.
Jeden z naszych pásů je zničený. Nemůžeme dál. Máme poškozený pás.
Zasrali nam pas. Dobrze, że nie było komunikatu, zasrali nam pas.
Pás je spravený. Akce může pokračovat.
Można pokraciować. Czyli można jechać, w tym sensie chyba. O to chyba chodziło. Where are you aiming? Fuck your...
Odrazila se.
Jakie odrazy własne? To trafiłem w głośnicę, a nie się, a nie się, a nie się, a nie się, a nie się odrazywa. Od zielonego się odbijałem. Pomarańczowe weszło. <laughs> Na minimapie jakie rush na Chryslera. Mine, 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 mine. Mam cel.
Futur Mine. Ostatnim czeskim pojazdem, który mam w garażu, jest to Škoda T pięćdziesiąt sześć. To pierwszy premium, znaczy drugi premium ciężki, czeski, ponieważ poprzednio pokazywałem powtórkę z epickiej bitew na pierwszym czechosłowackim czołgu ciężkim. Było to Škoda T czterdzieści pięć bodajże. Zresztą linka mieliście w karcie, także nie przedłużam, lecimy w bitewkę. Wyrazimy. Niestety, znaczy na szczęście tym razem zostaliśmy wylosowani na poziomy szóste, czyli na topkę. A propos wylosowania na topkę. Wczoraj sobie z czystej ciekawości rozegrałem sobie chyba czternaście czy piętnaście bitew na poziomach dziesiątych i za każdym razem byłem na poziomach, w sensie byłem na topce, byłem na maksymalnym, najwyższym losowaniu, czyli na top piętnaście albo top trzy. Zawsze, zawsze miałem na deszczkach te losowania. Mimo wszystko na czternaście czy piętnaście bitew tylko trzy wygrane. Co oznacza, że drużyny w bocie są takie trochę, delikatnie rzecz ujmując, trochę do dupci. Tam ile ich się pokazało, what the fuck. Oh shit. Oh, hello. No, gun depression. Ramming speed. Ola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 . Fuck, nie wyszło. Surprise, but six. Nieprzyjacielski tank zniczen. A propos zniczeń, to właśnie byłem, byłem w robocie jakiś czas temu na drugiej zmianie na cmentarzu. I to było tak trochę creepy. Nej! Don't... Don't kill my steel. Don't steal my skill. <laughs> Nasz gość, nasz gościu na, na, na K R na ma napisane Zoldek, a ja przeczytałem Zodiak. Mi się skojarzyło z piosenką Zodiak na melanżu.
To na melanżu, to było na melanżu, brat. To na tej bibie, było na tej bibie, brat.
O, Siemka. Nie trafiłeś? A tam ktoś się odbił. Czemu mnie tak przycięło przez chwilę? What the fuck?
Je požadována vaše pomoc. Četa založena.
Gdzie to założyna? No proszę, na tej bitwie bardzo ładnie wyszedłem na plus. Okej, więc w tym materiale to by było na tyle. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Kilka odcinków macie jeszcze w planszy końcowej, także do usłyszenia. Na razie. Cześć. Cześć.
I like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.